Witam serdecznie, Luka z tej strony, jak zapraszam nas na Minecrafta. Dzisiaj kolejny odcinek Minecrafta. Eee, właśnie zbieram żniwo eee, i owce. Mam ochotę coś baraninowa tego. Eee, tak, jak nie wiecie, to mam, e, miałem zajebistego farta w tamtym odcinku. A mianowicie właśnie mi farmer zbiera rzeczy. Eee, Dobra. Co mam tak? Nie wiecie, podsumowanie odcinka. trzynaście diamentów. Trzy to fajnie jest, fajnie, bo w końcu coś się dzieje, nie wybuchają mi creepery. Ja zaraz będę kończył, tak około dziewiątej, około dziesiątej będę kończył, bo muszę jeszcze pozmywać, bo mi właśnie będę miał chwilę problem. No na razie nie w tą stronę. Cieszę się, bo w końcu coś mi się dobrego weszło. Tak, mam przy sobie żelazo, bo zapomniałem, że chciałem zrobić sobie ten. To zaraz sobie, ale ja mam jedną fajną rzecz, to mogę sobie tak zrobić. Tak. Diamentowy kilof, co tam mam? Gdzie to było? Trochę dalej kopałem. Czy będę ten, co robię dalej? Będę kopał sobie, zobaczymy, może jeszcze jakieś diamenty zrobię. Eee, Tak, jak mówiłem, na razie nie wchodzimy w żadne kopalnie, żadne klify, omijamy to, bo po prostu uważam, że najpierw trzeba się uzbroić i mi walczy zombiak. Bo gdzieś tu na górze jest jaskinia, jakbyście nie wiedzieli. E, więc tak. No, wątpię, czy dzisiaj coś... Przed chwilą miałem szczęście do trzynastu diamentów. Wy to widzicie, dwa... Właśnie. E, będę starał się wrzucać co tydzień odcinek z Minecrafta, bo uważam, że czy będzie live z Minecrafta? Nie będą live, już przepraszam was, ale uważam, że e, taką serię jak typu właśnie e, pogawędkową, to ja mam z E T S-a. Wiem, dawno E T S-a nie było, e, ale już postaram się jak coś to Żelaza nigdy za, za mało. A żelazo lubi się z diamentami. Gdzieś tu jest. Nie ma. E, nie ma miksera, tak mi ktoś powiedział. No to jest po prostu typowa gierka dla mnie. E, coś się tam, kurde, ładna impreza się szykuje, widzę. A sobie powiedzmy tutaj zacznę kopać. No nad, nade mną jest kanion. Mam trochę złe przeczucia, raczej złe wspomnienia z kanionami, raczej z kanionami, z, ale z, z, z żelazem to nie. Czemu zbieram żelazo? <laughs> Mam ochotę po prostu się jeszcze zekwipować. Dobrze. No, przy okazji się przyda mi. Dobra. Posprzątane, posprzątane. Ale szybko ten kilof się marnuje. Coraz bardziej słyszę tą wodę. Mam nadzieję, że się nie dokopę do klifu. No nie, mam ochotę po prostu. Mówię, co mnie słychać może. Mm, ale mocno mi się yerbę zrobiłem. To było... Właśnie, połowę mnie widać było, przepraszam was. Mm. Y, y, y. Nie dobrze słyszę. Bo jak słyszę to, to mogą być gdzieś jeszcze diamenty. O, to gdzieś słyszę porządnie gdzieś około mnie. Z tyłu, z boku jest. Nie. Tu jest woda, czyli nade mną jest woda. Pokażę wam. Chwilę.
Czyli jest nade mną lawa. Uuu, ładnie słychać ją. Hmm. Tak wiem, jeżeli... Może tutaj zacznę kopać, czy coś się znajdzie. O, oprócz żelaza to fajnie. W końcu mam żel... się odkułem żelazem. Wiem, nie powinienem nad sobą kopać. Mm, co bo mówię? Pójdę dalej. Bo widzę, że tutaj nigdzie nie ma. O, dobra, jeszcze mam jeden. A. Hmm. No ja wiem, bo ja trochę dłużej też dużo grałem w Minecrafta, więc o, redstone jest, to znaczy, że gdzieś tutaj może być też diament, bo też diamenty lubią redstone'a. No ale niekoniecznie. Bo nie. No niestety. Właśnie, co nie słychać w ogóle. Czy będę używał tego diamentowego kilofa? Nie, to jest na specjalną okazję. Uuu. Nie lubię tego, tych odznak. Wow. Mówiłem, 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 że gdzieś, że... Poczekajcie. Wiecie co? Ale ja... Wiecie co, ja sobie to...
Fajne te Patryk te są. Jak to wygląda? Wow. Fajne, ale ja powiem nie. Wolę sobie. To jest gravel. Wow. A ja zapomniałem, że to... Wiecie co? Nie kuszę losu. No, mam za dużo rzeczy tutaj przy sobie. Shiftem biegało? Ale fajnie, w tą stronę. Ach, to. Wiecie co? Jedną rzecz. Przede wszystkim tak. O. Jaka to była komenda na nietracenie ekwipunku? Co tutaj zacznę kopać, bo... Poczekajcie, ja sobie zobaczę. E, jak to się włączało? Mm. Ustawienia. O, coś. A, przelagowuje się. Poczekajcie. O. O kurde, nie pamiętam jednej rzeczy. O, mogę. No właśnie. Akurat mam dzisiaj trochę czasu do nagrywania, to mogę sobie ponagrywać. Jest dziewiąta? Nie. Mm, może sobie jeszcze sobie tak dla siebie jeszcze. O, pięknie. To mi się dzisiaj podoba. W końcu dzisiaj normalny dzień. Nie. Ja to mam szczęście po prostu do ataku. Jak jest gdzieś tutaj gorąco, to trzeba to pokopać.
No mówię, bo gdzieś mi się wydaje, że może być gdzieś diament. No. O, wiem. A i to. No to tak. A, mam problem z małą orientacją. Tu. Mm. Y, dobra. Coś nacisłem i nie wiem co. No nie wiem, czy nagrywa się? Nagrywa się. Y, nie wiem, ile mam F P S-ów. Mi się kurde. Ale to też jest fajnie. Bo widzę na O B S-ie, że mi się nagry... trwa nagrywanie. Dobra. Yy, właśnie. Może się wbije zaraz ktoś. Gościa mamy specjalnego, ale kurde, coś nacisłem i nie wiem. O, to mogę też fajnie. Będę wiedział. Nie. Kurde. Coś nacisłem. Nie wiem co. Poczekajcie, ja muszę chwileczkę, sekundę. Mm, ustawienia. Skróty klawiszowe. Pokaż chód. F sześć. Aha, F sześć. Dobra. Mhm. Powrót. F sześć. O, jest. Kurde, nacisłem w chuda. Ale będę wiedział, że skróty klawiszowe tutaj działają. Spokojnie, spokojnie.
Dobra. A, no spoko.
User joined your channel.
No i halo, siemaneczko, witam pana prowadzącego oraz widzowie, siemaneczko.
O! Witam, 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 Krzychu. Kurde, ale mam... Jak nie miałem farta z tymi diamentami, to nie miałem farta z diamentami. A jak kurwa <laughs> fart...
Słuchaj, to nie trzeba mieć farta, tylko trzeba mieć sposób.
Tak, ale kurde, wiesz, ostat... oglądaliście ostatni odcinek, jak kurde miałem pecha z tymi, z tą, yy, z tą...
Oglądałem.
Kurde, ile? Trzy, cztery czy trzy razy Creeper dla, na mnie wybuchł?
Chyba cztery.
No! Śmieję się, że ten sam Creeper po prostu był. Dobra, ja te
A fantomy już spotkałeś?
fantomy nie, ale słyszę jakieś kurde łajzy. Fan...
To są te latające, takie niebieskie.
A, to tak, to nie wiem, nie, to nie jeszcze chyba. A to są już w tej odsłonie? A tak.
No tak, tak. Bo wiesz, ja całych filmików nie oglądam, bo tam czasami czy ten czasu nie mam, nie?
Hmm.
Bo tam wiesz, yy, poprzewijam trochę, to tak nie za bardzo widziałem, dlatego pytam.
A ja wczoraj dostałem ładnego donate'a.
Co?
Dostałem ładnego donate'a wczoraj.
Donate odpaliłeś w końcu?
Nie. W inny sposób mam na donate'a.
Jaki?
Skórki do C S A.
O Boże.
Nie, nie, dla ciebie to, to jest taka specjalnie dla, wiesz, jeżeli ktoś ma ochotę coś dać mi, to mogę chętnie przygarnę donate'a w, w, w skórce. Przydadzą mi się do C S A. Ja nie, nie dropę, to więc akurat. Kurde, mam problem, bo właśnie idę, muszę iść na górę, bo nie mam crafting table tutaj. Hmm.
Co ty, drewna nie masz przy sobie?
Gr- Nie mam właśnie. <laughs> I muszę sobie zrobić kilofa. No teraz trochę się pogubiłem. No właśnie i gadałem właśnie sobie ze sobą, że y, mam dla, dla użytkowników, dla naszych kochanych subskrybentów i nie tylko, osób, które mnie oglądają, e, będą pojawiały się z Minecrafta co tydzień, nawet jeżeli mam nagrywki, live'y, to będzie jeszcze dodatkowo na, pojawia się będzie ten po prostu live'ik, nie live'ik, nie live'ik, tylko po prostu nagrywki. To tak jak z T S-em, że, że regularnie się pojawia.
Mhm.
Nie wiem w którym dniu, bo to muszę sobie sobie biorę ciebie crafting.
Widzę tak. Bizona, Auga, Famasa,
Mm. Mm. No.
Digla, dwie berety.
Digla ład.
O, fajny łępek.
To ten łępek akurat dostałem.
Aha, to tylko tego dostałeś?
I dwa, dwie, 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 dwa berety dostałem.
No ale one są takie średnie, no to, to nie wiem.
No, mi się podobają, powiem szczerze.
Yy, wiesz co bym ci radził?
No.
Yy, te dwie berety pewnie kosztują ze trzy złote, a ze trzy złote można fajnego auga sobie kupić na Steamie.
Auga mi. Mm, wiesz, na razie to i tak mam blokadę na tym. Nie zapomnij, że nie można sprzedawać, jeżeli ktoś dostanie coś.
A czemu?
Bo wiem.
No siedem dni, no dobra, no.
No właśnie. Ale wiesz, jak to się mówi, ja tam, mi się to podobają, fajne, kurwa, muszę wy, e, troszeczkę rzeczy z ekwipunku wywalić. No, dobra, na szczęście jeszcze mam możliwość. No szkoda, kurde, ten, e, szkoda mi tej, e, powiem tak, szkoda mi diamentowego kilofa używać, jeżeli mam mało kilof, jeżeli mam tego. A ty grasz jeszcze Minecrafta czasami?
Pogrywam.
O.
E, jakbyś wszedł na, do nas na serwer, to bym ci pokazał e, moją i Pawła wioskę.
To dobra, jak skończę nagrywanie z tego, to wbijemy się i ponagrywam właśnie z wioski. Bo jeszcze mam tak dziesięć minut nagrywki, bo ja tak... Mi się wydaje, że takie odpowiednie, odpowiednio o N
Długo trwające odcinki, tak?
pół godziny wystarczy.
No.
W zupełności. Bo wiesz co, wiesz co, ja ci powiem, że ja lubię bardziej, bardziej, jak oglądam na przykład innych użytkowników i mają na przykład e, dwunastu,
To i tak sporo. dziesięć minut, aby tylko reklamka.
no to mi się nie podoba. Ja wolę tak, żeby trochę tam było. Tak samo ostatnio oglądam, kojarzysz, e, chyba kojarzysz, bo jak ty też tych, te osoby oglądasz, bo oglądasz na przykład e, tego Hogatego, prawda?
No.
E, kojarzysz Flotara? Flotarek. E, on też w, w, z, z, właśnie z nimi występuje nieraz. On też Minecrafta nagrywa i powiem szczerze, że rzadko teraz nagrywa Minecrafta nas na jakiś czas, ale on tak, taki, taki ma właśnie na następ.
Mhm.
Ale i tak najlepszy koncept z Minecraftem ma Husiek.
<laughs> <clears throat> E, ten.
O, kurczę.
E, wybierz się, masz już diamentowy kilof, tak?
No mam.
No to jak znajdziesz gdzieś lawę w kopalni, to weź zalej ją wodą, weź sobie wykop cztery obsydianu.
I z, właśnie miałem już live'a.
No, weź sobie wiaderko wody, wylej na, na lawę od góry.
I enchantowa. I enchanta.
E, wykop sobie cztery obsydianu, uważając, żebyś do lawy pod spód nie wpadł, bo pod obsydianem może być dalej lawa.
Ja wiem.
E, wykop sobie właśnie cztery obsydianu, ogarnij dwa diamenty i książkę. I zrób sobie enchant.
Tak, tak, ja wiem o tym, bo żeby mieć.
Bo e, diamentów się nie opłaca szu- szukać, no bardziej, no dobra, niekoniecznie szukać, ale wykopywać, dopóki nie masz e, fortuny, czyli szczęścia, na przykład dwa lub trzy na kilofie.
Ja miałem książkę ze szczęściem. O nie! Wiesz co znalazłem?
Silverfishe.
Nie. Dzisiaj mam szczęście. Dzisiaj to mam szczęście.
Mm.
Cztery diamenty. <laughs> Cztery takie gniazda diamentowe.
Mm.
Raczej pięć. O. Ja wiem, to powinno się. E, tak samo wiesz co? E, teraz wrócił do nagrywania e, Romsu M B. Taki gościu, który też fajny gość.
Roxembe, no, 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 wiem, który.
No, fajnie gra. Wrócił w końcu po roku nagry do nagrywania.
Wiem, wiem.
Fajny głos ma, zajebisty. W sensie, wiesz, taki
No.
e, donośny. I ja zauważyłem...
Mhm. A słyszałeś kiedyś V G Z-a?
Nie, nie słyszałem.
Ten to ma, kurde, czternaście lat, a ma głos, kurde, taki, że masakra, nie?
Mhm. Dobra, jeszcze sześć minut nagrywki z, ze solo i wracam się do was na serwer.
Ja jestem akurat w momencie budowania nowej chaty.
No właśnie muszę też sobie, bo kurwia mnie ten villager. Pierdalaj mi się do łóżka. Ej, powiedz mi, jak jest, jaki jest kod, komenda na ekwipunek? Nie pamiętasz?
Jak na ekwipunek, żeby, żeby nie wypadały itemy, jak zginiesz?
No, no, mhm. Kimę wy...
Napiszę ci na T S-ie.
Ale czym to się otwierało? Yy...
Yy, ukośnikiem w prawo.
No jest, no. Bo kurde, wiesz, o co mi chodzi, bo nie, nie, nie mam ochoty.
E, I pamiętaj, jak zaczniesz wpisywać, nie?
Mhm.
To y, kliknij sobie tab, bo ci będzie podpowiadało od razu. Nie musisz całego przepisywać, tylko będzie ci podpowiadać.
Mhm. Poczekajcie, ja sobie tutaj wbiję, bo yy, Kif, wiem, że Kif. Tab. Czemu mam Kif? O Jezu, słyszę zombiaka. Ja się nauczyłem na C S-ie. Wczoraj byłem na serwerku i...
I tylko to, co jest po ukośniku, nie?
No właśnie, dobra. Chyba można...
I mówię, jak wpiszesz początek właśnie tej drugiej y, ten, to będziesz miał w podpowiadanych już, nie?
A, gamy!
Game rule, nie game mode, tylko game rule. Bo to jest zasada gry, to nie jest jako tryb, tylko zasada, nie?
A to się zmieniło. A to się zmieniło.
Dlatego jest game rule.
Zmieniło się, bo kiedyś inaczej było.
To zawsze tak było. Co do niewypadania itemów z ekwipunku, zawsze tak było, zawsze ta sama komenda.
Nieznana komenda.
Kurwa, ja tego nie widzę, ale mówię, jak wpiszesz ukośnik game rule yy, i napiszesz tylko keep, yy, czyli k e e p, no to już będziesz miał wtedy tam podpowiedź tego.
A...
I to sobie tabem yy, zrób.
Nie mam takiej komendy. Piszę, że może... A ja może mam wyłączone komendy.
A ty masz może komendy wyłączone, no to escape, ustawienia yy, i tam będziesz miał gdzieś do, do świata, ustawienie świata i zezwalaj na komendy, czy tam na polecenia.
Ustawienia graficzne, paczki zasobu, ułatwienie dostępu, muzyka, sterowanie, dostępne skróty, ustawienie czatu.
Coś jeszcze?
No właśnie nie ma. Czat widoczny. Nie, to, to ustawienie.
<clears throat> Albo to jest jeszcze możliwość, że dopiero gdy wyjdzie ze świata, wiesz, chyba. Nie jestem pewny, bo ja nie pamiętam.
Mhm, że...
Ja zawsze mam komendy powłączane właśnie ze względu na to. Więc ja nigdy tam ogólnie podczas gry tego nie robię.
No, już chyba wiem co. Dobra, ale kończę. Subskrybujcie, komentujcie, łapeczkę w górę. Do usłyszenia wam. Hej!
Nara.